Cześć, ja nazywam się Kamil Lewandowski. Do IM Master Academy dołączyłem jako uczeń ponad 5 lat temu. Dzisiaj jestem edukatorem tej platformy w języku polskim, jak i w języku hiszpańskim już ponad 4 lata. To narzędzie, ta platforma, edukacja, trading, handel daje naprawdę niesamowite możliwości, chociażby to, że mogę robić to z każdego miejsca na ziemi. Dzisiaj jesteśmy w Dubaju, jest październik i myślę, że nie przeszkadza nam to, aby właśnie znajdować się w takim miejscu i przede wszystkim z ekipą, z drużyną, z ludźmi, którzy idą dokładnie w tym samym kierunku, wiedzą, czego chcą. A zatem ja Tobie życzę wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że widzimy się po tej lepszej, drugiej stronie i w drużynie Take Profit Crypto Crew. Na razie, cześć.
Cześć, nazywam się Ewa, na co dzień zajmuję się wychowaniem syna, inwestuję w siebie i tradingiem. Już 1,5 roku bez etatu i wróciłam do kraju, w którym się urodziłam, czyli do Polski. Dołączyłam do Akademii około 3 lata temu i zanim dołączyłam, byłam do tego sceptycznie nastawiona. Co mnie przekonało? Jak mąż zapłacił mi za shopping nie z tej karty, której używaliśmy na co dzień. I od razu chciałam zacząć naukę. Także polecam i zacząć Tobie, nieważne czy jesteś kobietą, mężczyzną, ile masz lat, jeżeli zrobisz coś dla siebie po godzinach swojej pracy, możesz już za 2 lata być w innym miejscu niż jesteś teraz, wystarczy wziąć się do nauki. Pozdrawiam Cię.
Cześć, jestem Daniel i bardziej znany jako kierowca na giełdzie.
A ja Agnieszka i bardziej znana jako jego żona.
W Akademii i w grupie Take Profit już jesteśmy rok i 6 miesięcy.
I 6 miesięcy.
Na co dzień ja zajmuję się jazdą za kierownicą, jestem kierowcą ciężarówki.
A ja chodzę po prostu do koledżu. Na co dzień mieszkamy też w Szkocji.
Tak, dołączyliśmy do Akademii i stwierdzamy, że to była...
Najlepsza decyzja w naszym życiu, dzięki której jesteśmy właśnie w Dubaju.
Możemy być
Cześć, nazywam się Paweł Mnich. Obecnie pracuję w Holandii na budowie. Do Akademii dołączyłem na początku tego roku i to była chyba jedna z najlepszych moich decyzji. A dlaczego dołączyłem? Dołączyłem z tego względu, że chciałem coś zmienić w swoim życiu. Nie chciałem się martwić ani pracą, ani pieniędzmi. Chciałem robić to, co lubię. A że akurat w Akademii odnalazłem to, co chciałbym robić w całym życiu, czyli pracować nieważne z którego miejsca, nieważne o której godzinie. Chcę być po prostu szefem dla siebie, nie pracować dla nikogo. Czy polecam tę akademię? Polecam jak najbardziej, a szczególnie dla ludzi, którzy chcą coś więcej od życia, nie tylko pracować na pełnym etacie, żyć od wypłaty do wypłaty, martwić się o przyszłość swoją, swoich dzieci. Także jak masz możliwość, podejmij tą decyzję i zrób ten pierwszy krok i go nie pożałujesz. Pozdrawiam.
Siemanko, nazywam się Krystian, w Akademii jestem już od ponad półtora roku, w kwietniu miną dokładnie 2 lata. Dlaczego zdecydowałem się dołączyć do Akademii? Ponieważ wkurzały mnie dotychczas zwykła praca, chciałem czegoś więcej, chciałem więcej zarabiać, chciałem poznać cały, że tak powiem, zakres zarabiania online, tradingu, inwestycji. Zajmuję się tylko i wyłącznie tym. Komu bym polecił ten produkt? Poleciłbym to każdej osobie, która chciałaby zacząć zarabiać online i coś zmienić, ale tylko osobom zdecydowanym, bo tylko takie osoby osiągną to, czego chcą. Także pozdrawiam i życzę miłego dnia.
Cześć, nazywam się Krystian. Na co dzień pracuję w branży TSL przy transporcie kontenerów po Polsce ze specjalistyczną elektroniką. Do grupy Take Profit dołączyłem ponad 2 lata temu z myślą o tym, żeby nauczyć się podstaw tradingu, zrozumieć cały ekosystem kryptowalut od podstaw oraz żeby zwiększyć swoją świadomość świata. W obecnej chwili jestem w trakcie zdawania egzaminu na konto fundowane, czyli zewnętrznego kapitału do obracania na giełdzie. Komu polecam grupę Take Profit? No właśnie osobom takim jak ja, czyli osobom, które pracują po 8 godzin dziennie, natomiast mają czas po pracy, żeby zacząć się uczyć nowych rzeczy, mają wysokie ambicje i chcą od życia czegoś więcej. Pozdrawiam.
Hejka, hejka, cześć wszystkim. Witam Was z tego pięknego miejsca, w którym po prostu się zakochałam, z Dubaju. Ja nazywam się Gosia. Do grupy Take Profit dołączyłam w maju 2021 roku. Dlaczego dołączyłam? Ponieważ chciałam nauczyć się tak naprawdę zarabiać z każdego miejsca na ziemi, nauczyć się inwestowania, tradingu i pojąć wiedzę taką od podstaw, bo dołączając do grupy nie miałam zielonego pojęcia, co to w ogóle są tak naprawdę kryptowaluty. Teraz już po półtora roku czasu nabyłam dla mnie mega obszerną i cenną wiedzę, aczkolwiek dalej się uczę, dalej się rozwijam w temacie. Oprócz tego razem tutaj z ekipą z Take Profit jesteśmy właśnie, zwiedzamy Dubaj, także dla mnie to jest również niesamowita społeczność, która razem wspólnie się łączy, nie tylko edukuje, rozwija, ale również podróżuje, no coś pięknego po prostu. Jeżeli Ty również chcesz posiąść wiedzę i dołączyć do niesamowitej społeczności, gorąco Ci polecam. Pozdrawiam.
Siemanko, mam na imię Mateusz, na co dzień zajmuję się remontami i wykończeniami wnętrz. Po godzinach zajmuję się bieganiem, ponieważ jest to moja największa pasja życiowa. Do Akademii dołączyłem 2,5 roku temu przez mojego kolegę Michała, który mi pokazał na początku rynki, troszeczkę pokazywał to w internecie i zainteresowałem się tym, ponieważ chciałem zarobić troszeczkę więcej pieniędzy. Natomiast okazało się, że jest to bardzo rozwojowy temat, nie tylko jeśli chodzi o pieniądze. Komu to polecam? Polecam to wszystkim, którzy chcieliby zacząć zarabiać w internecie, chcieliby poczuć więcej wolności finansowej i po prostu lepiej żyć, zwolnić szefa i cokolwiek tylko chcą robić. Albo być na przykład w takim miejscu jak to, kiedykolwiek chcą. Także pozdrawiam wszystkich.
Cześć, jestem Ewelina, z zawodu jestem fryzjerką, chociaż aktualna moja droga zawodowa nie prowadzi mnie w tym kierunku, w zupełnie innym. Na co dzień pracuję w branży motoryzacyjnej, produkcja części do samochodów, pracuję tam na 4 brygady, a po pracy wpadam w świat tradingu. Trading to nie tylko dla mnie dodatkowe wyzwanie, ale również fascynująca droga do nauki i rozwoju. Dlaczego właśnie trading? Bo wierzę w przyszłość i to jest obszar, którym naprawdę warto się zainteresować. Zapraszam Was do śledzenia mojej drogi zawodowej i osobistej. I ja zmierzam do rzucania etatu. Jeżeli Ty masz też takie marzenie i chcesz zobaczyć, jak ja to robię, to zapraszam Cię na mój profil.
Posłuchaj, bo to jest bardzo, ale to bardzo ważne. Nie, żartowałem, wyluzuj. Słuchaj, nie znamy się, ale zaraz się poznamy. Nazywam się Olek Szawiak. Na co dzień robię bardzo dużo rzeczy, ale większość, wszystko się skupia dookoła inwestowania, tradingu, rynku kryptowalut. Od czego to się zaczęło, dlaczego to zacząłem i dlaczego dołączyłem do Akademii? No odpowiedź jest bardzo prosta. Chciałem kupić bitcoina, jak był po 5000 dolarów. Przegapiłem ten moment, cena wzrosła do 50, powiedziałem, o nie, muszę, koniec, zaczynam naukę z rynkami kryptografii. Więc od tego wszystkiego się zaczęło, tak jak teraz cena jest po 37 tysięcy dolarów za jedną sztukę bitcoina, a parę miesięcy temu była po 16, więc była okazja, kto wiedział, ten kupił, ale na to wszystko potrzebujesz wiedzy i odpowiedniej wiedzy. Więc dla kogo jest akademia i dla kogo jest trading, inwestowanie? W sumie dla każdego, dla osoby, która jest cierpliwa, wytrwała i konsekwentna. Pozdro, to tyle ode mnie.
Cześć, mam na imię Kasia, studiowałam zdrowie publiczne, ale w swoim zawodzie nie przepracowałam ani jednego dnia. Na co dzień jestem żoną i mamą na pełen etat, traduję, ale także rozwijam się, by być coraz lepszym w marketingu sieciowym. W Akademii dołączyłam 1009 dni i 2 godziny temu. Dlaczego? Bo uświadomiłam sobie, że znalazłam się w pułapce codziennej rutyny, która totalnie nic nie wnosiła do mojego życia i po prostu nie chciałam wracać na typowy etat. I to była najlepsza decyzja, jaką podjęłam, dlatego że przestałam bać się własnych marzeń, wyrzuciłam z mojego życia rutynę oraz przestałam obawiać się o swoją przyszłość. Polecam każdemu, kto chce coś zmienić we własnej sytuacji, ma ambicje, by się rozwijać i nie boi się podejmować wyzwań. Jeśli interesuje Cię trading bez filtra i kolorowania, to wpadaj na moje konto na TikToku.
Cześć, mam na imię Ewelina, zajmuję się tradingiem od maja 2021 roku i od wtedy też jestem właśnie w grupie Take Profit. Przede wszystkim chcę Ci powiedzieć, że jeżeli pragniesz spełniać swoje marzenia, jeżeli pragniesz mieć więcej czasu i jednocześnie więcej pieniędzy, wydaje się to być trudne, to tak naprawdę nauka tradingu jest odpowiednia dla Ciebie. Mi nauka tradingu umożliwiła zarówno spełnienie marzeń, jak i posiadanie większej ilości czasu, który mogę poświęcać swojej rodzinie i swoim bliskim, jak i przede wszystkim też własny rozwój, więc tak naprawdę bardzo dużo w moim życiu się zmieniło. I jeżeli myślisz, że jest to jakaś tajemna wiedza dostępna tylko dla wybranych, to nawet nie wiesz, jak bardzo się mylisz. Ja też się myliłam i przekonałam się na własnej skórze, że odpowiednio przekazana wiedza w odpowiedni sposób, odpowiednio ułożona, wchodzi do głowy jak złoto, więc nic, tylko po prostu zaczynać. Jeżeli też chcesz zacząć działać, zapraszam Cię serdecznie do naszej grupy.
Hejka, jestem Weronika, mam 19 lat, do Akademii dołączyłam w lipcu tego roku. Skąd taka decyzja? Po moim przyjeździe do UK zaczęłam interesować się rynkami finansowymi, dołączyłam do innego projektu, który okazał się totalnym niewypałem. Totalnie co innego mi obiecywano, co innego dostałam, więc po paru miesiącach po prostu odpuściłam, odeszłam, zaczęłam uczyć się na własną rękę, co też mi na dobre nie wyszło. No i później natrafiłam na akademię. Uważam, że jestem naprawdę w świetnym miejscu. Jest to jedyne miejsce, w którym dostałam współpracę indywidualną i nie musiałam za nią płacić $1500. Także komu mogę polecić akademię? Osobom, które chcą od życia czegoś więcej, które chcą rzucić etat i osobom, które chcą nauczyć się rynków finansowych.
Siemanko, na imię mam Mateusz. Na co dzień zajmuję się social mediami w pewnej firmie. Do Akademii dołączyłem w lutym tego roku. Była to szczerze najlepsza decyzja w moim życiu. To, czego się tu nauczyłem, jest niesamowite. Ludzie, jakich poznałem, są cudowni, cały czas wsparcie, zawód przyszłości i polecam Akademię każdemu, kto chce lepszego życia i podejrzewam, że za 2-3 lata usłyszymy się już w lepszym miejscu.
Siemanko, z tej strony Mikołaj. Tak krótko sobie powiem, aktualnie mam 21 lat, właściwie już za chwilkę 22 i na co dzień zajmuję się telefoniczną sprzedażą ubezpieczeń. Do Akademii dołączyłem 2 lata temu. Wtedy jeszcze pracowałem jako dostawca KFC po szkole i tak naprawdę szukałem w międzyczasie pomysłu na siebie, co ja tak właściwie mogę robić, bo jedyne co to wiedziałem tylko tyle, że na pewno nie zamierzam przez kolejne 40 lat pracować na etacie. Moim największym marzeniem ogólnie od zawsze było to, żeby móc podróżować po prostu po świecie i móc tak samo odwieźć swoich rodziców od tej ciężkiej pracy, odwdzięczyć im się tak naprawdę po prostu za te wszystkie lata, gdzie mnie wychowywali. I też stąd narodził się pomysł na zarabianie na rynkach finansowych, bo daje mi to każdą możliwość, którą po prostu oczekuję. I tak przyznam szczerze, że tak naprawdę to była najlepsza decyzja, jaką mogłem podjąć, bo tu już nawet nie chodzi o samo zarabianie pieniędzy. Ten biznes tak naprawdę odmienił po prostu całkowicie moje myślenie, moje spojrzenie na świat.
I nieważne tak naprawdę, czy ty masz 20 lat, czy może masz 40 lat, z czystym sumieniem tak naprawdę polecę każdemu ten biznes, kto po prostu chce kreować sam swoje życie i uwolnić się od tego posranego systemu, jaki nam wszyscy kreują.
Hej, jestem Paulina. W Akademii Take Profit jestem już od ponad 2 lat i śmiało mogę powiedzieć, że chyba znalazłam swoje miejsce na ziemi. Na co dzień zajmuję się tradingiem i network marketingiem i pomagam też osobom w mojej grupie stawiać pierwsze kroki w tej samej branży. Akademię polecam ludziom, którzy naprawdę chcą zmienić coś w swoim życiu, zyskać więcej czasu i pieniędzy, poznać nowych ludzi, którzy tak naprawdę mają bardzo podobne cele i pozwiedzać też z nami trochę świata. Jeżeli chcesz nauczyć się tradingu i inwestycji od samych podstaw, odezwij się i co? Działamy!
Cześć, mam na imię Asia, od 10 lat mieszkam i pracuję w Szkocji. Obecnie zajmuję się pracą w przedszkolu tutaj w Szkocji i do Akademii dołączyłam 3,5 roku temu, ponieważ zdarzyła się przykra sytuacja, gdzie zmarł mój dziadek, a ja przez właśnie pracę nie mogłam być na jego pogrzebie. Wtedy powiedziałam sobie nie, czas coś zmienić, czas zacząć robić coś, co pomoże mi być swoim własnym szefem i decydować o swoim urlopie i o swoim życiu. Jeśli jesteś osobą, która chce również zmian w swoim życiu, która ma już dość dyktowania czasu, urlopu, ilości godzin pracy, to właśnie to miejsce może być dla Ciebie. To właśnie nasza akademia może pomóc Ci zmienić życie, jeśli podejdziesz do tego profesjonalnie.
Cześć, jestem Jarek, prywatnie szczęśliwy ojciec i mąż. Do Akademii dołączyłem jakieś 2 lata temu jako totalny sceptyk i tylko dlatego, że namówiła mnie do tego żona. Dziś uważam, że była to jedna z lepszych decyzji. Od tamtego momentu zmieniło się moje spojrzenie na świat. Rozwijam się na wielu płaszczyznach, a trading jest częścią mojego życia i nie ukrywam, wiążę z nim swoje plany na przyszłość. Myślę, że każdy, kto chce zmienić choć trochę swoje życie i jest gotów poświęcić na to odrobinę czasu, powinien dołączyć do projektu, bo najgorsze, co można zrobić, to nie spróbować i kiedyś tego żałować.